Tradycyjnie zbliża się gala Fame 15. Pewnie doskonale wiecie, piątek 26.08 dochodzi na niej do wielu zajebistych starć, do wielu rewanżów. Jeśli chcecie postawić kupon i podkręcić emocje podczas oglądania, możecie założyć konto z kodem BUDDA. Betclick jest wyłącznym bookmaherem tej federacji. Więcej informacji uzyskacie w linku, który jest w przypiętym komentarzu. W nim również możecie założyć konto. Tak wygląda kupon, który ja postawiłem. Cyknąłem na niego 500 zł i do wygrania mam 1518. Powodzenia i pamiętajcie tylko dla pełnoletnich. Yo yo yo, polski YouTube! Witam bardzo serdecznie Was na tym kanale. Witam zarówno moich starych widzów, jak i osoby, które znajdują się tutaj pierwszy raz. Dostałem właśnie ważny telefon. Czekajcie, dzwoni i mówi jasno. Dziś odbieramy Lamborghini Huracan STO, ale nie możemy tego zrobić w sposób standardowy. Musimy to zrobić w sposób mocno niekonwencjonalny, musimy to zrobić z olbrzymim rozmachem. Moi kochani, czegoś takiego jeszcze nie było. Zapraszam was na cztery segmenty filmu, które przeprowadzą was w ciągu zaledwie 10 minut po odbiorze Lamborghini Huracan. Prosto z salonu. Zaczynamy. Welcome to the Crackers Kiedy byłem mały, chciałem lambo Lambo To gier w telewizji Lazy Tazos Dzisiaj mi się o tym przypomniało przez to Robiłem przelew za to auto w euro Wysoka liga i sypie siano Wlok Ameryka YouTube ma nano Nie do przebicia co tu się stało? Na chwilę cisza będę się Kilka minut filmu, parę segmentów Streścimy do bitu jakieś 500 kilometrów Podróż do salonu, odbiór fury i na wejściu Gumę opalimy, bo to właśnie gra nam w sercu oh! To właśnie gra nam w sercu oh! Mordo Lambo gra w sercu To był pierwszy segment, a przed nami takich segmentów, moi kochani, jeszcze trzy. Ale każdy z zupełnie innym tekstem, każdy z zupełnie innym bitem. I w ten oto, dość nietypowy sposób, przeprowadzę Was, no właśnie, po zakupie i odbiorze z salonu. Pracę Lamborghini Hurakane w wersji STO. My do Pragi właśnie jesteśmy w drodze, przed nami jakieś 500 km i to nie jest żaden clickbait. My naprawdę kupujemy Lamborghini Hurakane STO i moi kochani, chcę w tym fragmencie vloga zaznaczyć, nikt do tego samochodu. Nie dołożył mi ani złotówki, ani pół złotówki. To nie jest żadne auto firmowe, to nie jest żadne auto od kogoś, to nie jest żadne auto w jakimś najmniej długoterminowym. To jest moje auto na własność i przekazuję tą informację wszystkim nauczycielom, którzy w gimnazjum, liceum i we wszystkich innych miejscach mówili mi, że jak nie będę się uczył, to do niczego nie dojdę. Ja uważam, że jeszcze bardzo długa droga przede mną, żeby być tam, gdzie ja chcę być, ale uważam, że kupując ten samochód, mając 23 lata, pokazując, że robiąc po... I wedle swojego schematu też da się osiągnąć sukces. I powiem Wam. k**wa, co jest! Z tym oto pozytywnym akcentem zaczynamy. Segment numer dwa. Jadę po furę, bo marzyłem od dzieciaka, nie wiem o co chodzi. Ja mam 23 lata. W sumie to dowodzi, że to pojebana akcja, w sumie to dowodzi, były dobre te działania. Hey. Jadę po furę jak szefo, w gielce, benzo. Podatek zapłacę Czechom mnie podatki w Polsce nie leżą. Nie! Nauczyciele mówili uczcie, a ja nie słuchałem puszę ze Pani wiedziała, że skończę w gruzie dzisiaj to chyba ją rozczaruję, okej? Okay. Będę się włożył jak złodziej, będę najgrubszy na drodze. Będę przyspieszał jak poje. Już kilka godzin do czeskiej Pragi. Ja Jadę z kumplami i to jest plan Już kilka godzin do czeskiej Pragi Jedziemy sami po huragan Jeszcze raz już kilka godzin do czeskiej Pragi Jadę z kumplami i to jest plan Już kilka godzin do czeskiej Pragi Jedziemy sami po huragan Jest sytuacja dość nietypowa. Znajdujemy się pod Lamborghini w Pradze. I moi kochani, to co dzierżę w swojej ręce tutaj, to nie powinno nazywać się w tym wypadku tablica rejestracyjna. To co tutaj trzymam, powinno nazywać się dupopękacz wszystkich hejterów. Moi kochani, 777. Budda. Taka tablica rejestracyjna będzie jeździć na tym hurakanie. I z tymi siódemkami, jak zawsze, wiąże się jakaś historia, ale o niej opowiem wam w osobnym materiale, bo tutaj zwyczajnie nie ma na to czasu. Tymczasem jest i o. Nad moją głową w tym momencie znak Lamborghini, a ja ładuję się do środka. Zapraszam razem ze mną. Do niego przejdziemy jeszcze za moment, ze względu na to, że dostałem coś fajnego od Lambu. Dostałem swój samochód w wersji 1 do 18, ręcznie wykonany we Włoszech. Wygląda zajebiście i idealnie odwzorowuje Huracana na chwilę obecną. Oprócz tego, moi kochani, dostałem jeszcze kluczyk. Taki oto kluczyk. I to jest moim zdaniem przełomowy kluczyk na polskim YouTubie, ponieważ moi kochani, odbieramy hurakana w wersji STO. I myślę, że nie ma co tutaj tego wszystkiego przeciągać. Skoro znajdujemy się w salonie, skoro znajdujemy się w trzecim segmencie tego filmu, to biorę teraz płachtę elegancko ją tutaj. Cyk, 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 cyk. I wiecie co? I wiecie co? I zaczynam z wami segment numer 3. Pierdolę wszystkich, którzy we mnie nie wierzyli. Nie tracę ani chwili. Pierdolę wszystkich, którzy źle mi życzyli. Lambo jak raper z Ameryki. Ja zapracowałem sobie sam na te pliki. U nich teraz żal, buldupy i uniki. Radzę sobie sami, do tego robię triki. Nowych hurakan odbieram z fabryki. Pięknie, to gówno jest droższe niż pętle I marzyłem jak byłem dzieckiem. Będę miał grubą kolekcję, nie płaci mi tata za cesję gorzej. Nie będę go trzymał pod kocem Będę upalał, testował na torze. Będę se szalał, bo mogę. Jak już mówiłem, twe zdanie pierdolę. Ojej, jestem tym bezczelnym gnojem. Buddha zaskoczył poziomem. Ty tutaj już nic nie możesz, mam plan na lata jak Mojżesz. Teraz wyznaczam wam drogę. Kupiłem ziemię, wrogów tam zakopię Emota, fire, bo kanał mi płonie Ja z iligalem tu tworzę historię I mogę tak lecieć bez końca do bitu I czuję, że zgadza się Forza Beskidzu I dzisiaj to zacząłem sprzątać tych typów Lambo to jedna dziesiąta pomysłów Ilu już ludzi oglądamy ich widzów Kiedyś to był tylko spontan na chillu Telefon łapiemy, kontakt do vipów Robimy dla was tutorial wygrywu wygrywa, wygrywa, wygrywa. <grywa> Jak się wam moi kochani podobał segment numer 3? Ech, mnie podobał się bardzo, ponieważ wiązał się on bezpośrednio z tym, co w tym wszystkim jest najważniejsze. Słuchajcie,, mordki. Bez komentarzy, Po prostu odpalę hurakana. Miałem zimistyczność przez wiele, wiele godzin na tym materiale. Wiele, wiele godzin byłem za sterami hurakana, ale po pierwsze, nigdy za STO, a po drugie, nigdy ten samochód nie należał w pełni do mnie. I wiecie co? W tym momencie podnoszę, jak zawsze powtarzam, do myśliwca i po raz pierwszy. W życiu odpalam swojego własnego huraka. Mordy, wiecie co teraz by się działo standardowo? Standardowo teraz wchodziłbym dookoła tego samochodu i opowiadał o jego różnicach pomiędzy STO a na przykład Evo, czy pomiędzy jego różnicach między STO a Performante. A wierzcie mi, że Ty Różnic jest naprawdę dużo, i wierzcie mi, że w tym samochodzie jest o czym opowiadać. Jest lżejszy, jest szybszy w zakrętach. Ma 3 sekundy do setki. Wygląda zupełnie inaczej. 75% całego samochodu wykonane z włókna węglowego. Na przykład schemat tego, że podnosi nam się tutaj cały front. Moi kochani, to jest samochód torowy z homologacją. Drogową. I wiecie co? Powstaną materiały na temat tego samochodu. W ilości sztuk wiele! I na pewno będę miał jeszcze czas, żeby opowiadać Wam o tym, jak zajebisty jest Hurricane STO! Moi kochani, ale to na pewno nie jest ten materiał, ponieważ nie mamy na to czasu. Chcemy zmieścić się w 10 minut w tym filmie. Nie wiem, czy to będzie możliwe, ale skoro będziemy o nim gadać w następnych filmach, to teraz pozostaje nam go poupalać. Zapraszam mordy na segment numer 4. Znowu najszybszy na mieście Wszystko wokoło jest ciemne Nie tylko radar chce zrobić mi zdjęcie Teraz to mam prędkość światła Czarna saszetka od Prada Miasto się świeci jak gwiazda Nie tylko auto jest od projektanta To jak Cardi B Ja młody kot jak Richie Rich Rozbić banki, więcej nic Chcę grubo grać, chcę grubo żyć to coś za nami, spala masazo i bity Doszliśmy do sami, a idziemy tu z ulicy Potem chcę Pagani od chorady z zagranicy Odwiedzimy Paryż, żeby kupić nowe fity Aaj. Bojamy tym cały kraj Za nami dym, policaj Lewy pas, ogień i baj Lewy pas, ogień i baj Kupiłem Lamborghini, Huracaj, STO i właśnie Was o tym poinformowałem.